Ostatni dzień czerwca i jednocześnie początek wakacji. Znajdujemy się w piękny niedzielny poranek nad Łukowskim Zalewem Zimna Woda, gdzie są rozgrywane zawody wędkarskie dla dzieci do lat szesnastu, nad którymi objęliśmy patronat medialny. Zapraszamy na materiał, w którym pooglądamy sobie, jak te dzieci, ta młodzież łowi rybki. Łowiąc ryby należy być przygotowanym na każdą pogodę. Jeszcze pół godziny temu mieliśmy fajne słoneczko, teraz zrywa się troszeczkę wiatr, ale to chyba nie przeszkadza naszym dzisiejszym uczestnikom naszych zawodów. Porozmawiamy sobie troszeczkę o tych zawodach. Kto tutaj występuje, ile jest osób, w jakim wieku.
To znaczy tak, mamy tutaj zawody zorganizowane były dla, głównie dla dzieci. Mamy trzydziestu sześciu uczestników, w tym podopiecznych Domu Pomocy Społecznej. Również, no ale ogólnie to było zorganizowane dla dzieci do lat szesnastu.
I na jakich zasadach te dzieci łowią ryby? Czy to jest jakieś łowienie, powiedzmy, na spinning?
To znaczy, mamy tutaj zawody spławikowe, tak jak organizowane są ogólnie wszystkie zawody w stylu Grand Prix tutaj jest, zawodów spławikowych, są to zawody spławikowe po prostu. Każde dziecko dostało taką samą wędkę z takim samym spławikiem, równe szanse były.
I to chyba ważne, że każdy z uczestników dzisiejszych zawodów zabiera tą wędkę do domu, prawda? To jest chyba taki prezent z waszej strony.
Tak, tak, tutaj mamy akurat jako nagrody. Dla każdego, kto się zjawił, otrzymuje ten, tę, tą wędkę i siatkę, którą dostał. Oczywiście jeszcze jakieś upominki od sponsorów będą.
Czyli, czyli jest dobrze, można powiedzieć.
Czy jesteśmy bardzo zadowoleni, nie spodziewaliśmy się aż takiej frekwencji tutaj u młodych ludzi.
Jesteście zadowoleni z dzisiejszych zawodów.
No niestety ciężko ich jest zainteresować do takiego trybu spędzania wolnego czasu, no ale jakoś się udało.
Jak ocenia pan dzisiejsze zawody? Czy jest dobra zabawa? Dobrze się pan bawi z synem?
Zgadza się.
A jak ryby biorą?
No, sporadycznie.
Czy udało wam się coś złowić?
Tak, dwie sztuki mamy.
Jakie są to sztuki?
Płoteczki tam w siatce są.
Warto tutaj przyjechać z synem nad zalew w niedzielne przedpołudnie?
No. Na pewno.
A kolego, co, co myślisz, podoba ci się, podobają ci się zawody? Będziesz łowił ryby?
Tak.
Jesteśmy już po zawodach, pogoda dopisała, uczestnicy również. Rozdaliście nagrody, więc możemy pokusić się o podsumowanie dzisiejszych zawodów. Tutaj chodzą przed nami chłopaki, wędkarze. Wygrały dziewczyny, to jest zaskoczenie?
To znaczy chyba tendencja, te równouprawnienie zaczyna chyba odnosić skutek. Nie, to jest oczywiście żart. I po prostu no, wędkarstwo też ma do siebie, że trochę szczęścia potrzeba. Tutaj raczej wszyscy mieli równe szanse. Prawie wszystkich węd- zawodników wyposaży, koła wyposażyły w wędki i, i zestawy podobne, także szanse były jednakowe. Umiejętności różne, bo, bo to byli i dzieci, które pierwszy raz wędkowały i które miały już styczność, też było trochę takich trenerów, podpowiadaczy, także
I rodziców też chyba, którzy mo- mocno, mocno, paradoksalnie mocno przeżywali te zawody.
no właśnie, też byłem znaczy zadowolony, nie? Bo te y, za, y, zawody były trochę inne niż do tej pory. Do tej pory organizowało to miasto, trochę przy współudziale y, miasta, łuku, łuków, koło Łuków Miasto, przy współudziale miasta.
Tym razem żeśmy się pokusili, że zrobią to oba koła. Bardzo dobrze się współpracuje teraz organizatorzy, w sumie to są grupa ze Straży Rybackiej i oni tutaj organizowali to wszystko. Postarali się też o sponsorów, także nagrod, tak jak było widać, było sporo.
I przede wszystkim satysfakcja chyba osób tutaj łowiących te ryby, to jest chyba ważne.
Tak, powiem szczerze, że do tej pory mieliśmy problem, bo nie za dużo dzieciaków przychodziło. Naszym yy, zamiarem jest, żeby jak najwięcej dzieci na łonie natury, trochę od komputera, trochę z przyrody, kontaktu. Czy będą wędkarzami, czy nie, to już inna sprawa, ale żeby, żeby trochę inaczej jest czas i, i w ten sposób zaczęli wakacje, trochę nietypowo.
No właśnie, dzisiejsze zawody to były z jednej strony takie mm, rodzące się w bólach, bym powiedział, prawda? Bo spotkaliśmy się dokładnie e, tydzień temu, rano też niedzielny poranek, ale była wielka ulewa, nie było wiadomo, czy te zawody się odbędą. Jesteśmy tydzień później, udało się, prawda?
Tak, tak, to znaczy no, to jeszcze raz dowód na to, że to, co się w bólach rodzi, <laughs> jest y, przyjemniejsze i bardziej satysfakcji przynosi. Y, byliśmy bardzo zaskoczeni ilością, także trochę może organizacyjnie.
No właśnie, powiedzmy to jeszcze raz, trzydzieści sześć osób brało udział w dzisiejszych zawodach. Czy spodziewał się pan takiej liczby?
Nie, nie, no, zazwyczaj to było kilkanaście osób i bardzo dobry pomysł też był, bo zostali zaproszeni i brali udział też y, y, dzieci z domu y, opieki społecznej z ulicy Broniewskiego.
Czyli można powiedzieć, że dzisiejsze zawody udały się, jak najbardziej się udały, były nietypowe, były, tak jak powiedziałem, e, rodziły się w bólach. No cóż, wypada nam chyba zaprosić na kolejne zawody. Kiedy takie zawody się odbędą?
To znaczy postaramy się na koniec wakacji, czyli pierwszego września zorganizować już teraz może przy współudziale y, Urzędu Miasta i, i trochę poprawimy te błędy, które powstały.
Dzisiaj? Były dzisiaj jakieś błędy?
Znaczy ja, ja nie byłem organizatorem i pewno nie było, bardzo przepraszam.
Ale jako widz, jako widz.
Nie, to znaczy zawsze można coś lepiej zrobić, no, tak powiem.
Aha, czyli, czyli wyciągamy e, wnioski, tak, z dzisiejszego dnia, wyciągamy te wnioski na zawody kolejne.
Tak, po prostu, po prostu by, ja widziałem, że organizatorzy byli y, zaskoczeni ilością, nawet powiem, że przerażeni, nie? Ale jakoś tak rozeszło się i w sumie chyba przyjemnie było.
W takim razie mamy nadzieję, że kolejne zawody będą już zorganizowane w sposób perfekcyjny, aczkolwiek ja uważam, że dzisiaj też było bardzo fajnie. Ja sam też się bawiłem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Na dzisiejszych zawodach byli obecni wychowankowie Domu Pomocy Społecznej z ulicy Broniewskiego. Ile osób od was gościło na dzisiejszych zawodach?
W naszych dzisiejszych zawodach brało udział trzech mieszkańców naszego domu oraz tutaj mam przedstawiciela najmłodszego, Mateusza, tak?
To już, to już chyba kibic, tak?
Który to już jako kibic, tak? Razem z Darkiem przyjechaliśmy nieco później, żeby pomóc naszym, naszym mieszkańcom. Złowili trzy rybki, także jesteśmy szczęśliwi, że udało im się, bo to pierwsze ich zawody. W ogóle pierwszy raz bierzemy udział w, w tego rodzaju imprezie, z czego bardzo się cieszymy, bo taka forma spędzania wolnego czasu i, i też rozwijania zainteresowań, jakie mają też osoby niepełnosprawne, no jest ważne, że, że mogli tutaj być i mogli również integrować się z ludźmi tutejszego terenu, regionu, społeczeństwa.
No właśnie, tutaj siostra powiedziała o swoich podopiecznych. Słyszałem, że u was działa e, pewna fundacja, chyba dzięki której też tutaj się znaleźliście, tak? Czy to, czy mogła siostra by dać jakiś komentarz do, do tej sprawy?
Fundacja Dom Otwartych Serc, która działa na terenie naszego domu, stara się wspierać mieszkańców w różnych, w organizowaniu różnych imprez, spędzania wolnego czasu, rozwijania zainteresowań czy, czy pomoc w edukacji. I właśnie ta przygoda z rybami <laughs> i ze Związkiem, Polskim Związkiem Wędkarskim rozpoczęła się niedawno, bo miesiąc temu, kiedy to zapisałyśmy się jako siostry do tego związku i kupiłyśmy,
Do, do Związku Wędkarskiego? Poważnie?
tak, do Polskiego Związku Wędkarskiego Kolejarz w Łukowie. Zakupiłyśmy wędki z ramienia fundacji właśnie Dom Otwartych Serc i w ten sposób no, zaczęłyśmy łowić ryby. <laughs>
To czegoś takiego chyba jeszcze w Łukowie u nas y, nie było.
Są siostry, które łowią ryby, może tak tutaj w Łukowie nie, nie widać tego, bo jeszcze nie mieliśmy okazji, ale gdzieś tam w domu siostry pochodzą z różnych regionów Polski i jako hobby, tak, czasami siedzimy nad wodą i, i łapiemy ryby. A tutaj zaraziłyśmy trochę naszych podopiecznych, którzy okazuje się, że pozwolili się zarazić, chcą łowić i jesteśmy.
Mamy nadzieję, że wychowankowie Domu Pomocy Społecznej w Łukowie będą przyjeżdżali na Łukowski Zalew Zimna Woda i będą łowili ryby. Tym bardziej, że dzisiaj było to łowienie owocne. Trzy rybki, ale to jest zawsze coś, to jest zawsze powód do dumy.
Ja się nazywam Krzysia.
Ile masz lat, Krzysiek?
Pięć i łowię i
Ile, ile ryb dzisiaj złowiłeś, powiedz?
jedno.
Ale duża ta ryba była.
Mhm.
I jak podoba ci się na rybach? Podoba? Fajnie się łowi ryby?
Tak.
Dobra, fajny chłopak, co? Dzięki, cześć Krzysiek. Chłopak chyba będzie miał przyszłość nie... Pokaż, pokazuję go, pokazuję go. Chłopak chyba będzie miał przyszłość nie tylko przy okazji łowienia ryb, ale także do mediów się chyba nadaje, moim zdaniem. I w końcu mamy wywiad ze zwyciężczynią naszych zawodów. Witaj, Angeliko.
Witam.
Ile masz lat, powiedz?
Dwanaście.
dwanaście lat i pokonałaś tych wszystkich chłopaków tutaj. Jakoś specjalnie łowiłaś te ryby, czy jakoś może tato ci pomagał?
Normalnie miałam szczęście.
Miałeś szczęście. I ile i tych ryb złowiłaś i czy podobają ci się te zawody? Czy będziesz łowić ryby w przyszłości? Spodobały ci się taki sposób spędzania czasu?
Spodobał, ja od dawna już lubiłam łowić ryby.
A, czyli nie jesteś takim nowicjuszem w tej dziedzinie, czyli już wiesz, jak to się robi, tak? Już gdzieś jeździłaś.
No, jeździłam.
I jak podoba ci się? Będziesz, yy, powiedzmy, spotkasz tutaj się za kilka miesięcy, przyjedziesz jeszcze raz?
Pewnie tak.